Witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Lakarnum, gdzie wspólnie sobie obejrzymy i skomentujemy kolejny odcinek z waszej absolutnie ulubionej serii, bo tak, ja czytam komentarze. Widzę, jak wy tego pragniecie, jak wy potrzebujecie tego. Czyli oczywiście kolejny odcinek z serii Szkoła. I dzisiejszy odcinek jest naprawdę warto oglądać, bo rozeszło się słowo na dzielni, że w dzisiejszym odcinku Kłosek ma być miła. Ale oczywiście jeszcze zanim do tego przejdziemy, musimy poczekać, aż sobie obiady zagrzejecie, więc ja poczekam spokojnie, mam czas. Widziałem ostatnio cały sezon To zawsze Agata na Disneyu. Fajny serial nawet, taki całkiem, całkiem spoko. No i Agata, Jezu, kocham tą aktorkę, ona jest wspaniała. No rewelacja, po prostu kocham ją. Dobra, nie mam czasu, wystarczy już. Jeszcze tylko nie zapominajcie o łapce w górze i subskrypcji i wejdźcie na mojego Instagrama. Oglądajmy, zapraszam.
Karina Kłosek uczy informatyki. Uchodzi za bardzo surową nauczycielkę i nie jest lubiana wśród uczniów. Niektórzy wręcz panicznie się jej boją.
Karina Kłosek w dzieciństwie została opętana przez samego Lucyfera.
Wyjątkiem jest uczeń gimnazjalnej pierwszej A Janek Pluciński. Interesuje się informatyką i uważa, że bardzo dużo nauczył się od pani Kłosek.
Janek Pluciński nie boi się pani Kariny Kłosek. Sugeruje jednak, że Janek Pluciński ma smutne życie i po prostu już nie ma nic więcej do stracenia.
Do you hear me? I'm not afraid anymore.
Jeżeli oczywiście ktoś wykonał pracę domową. No ale większość z was pewnie woli marnować czas w internecie niż nauczyć się czegoś, co naprawdę wam się przyda.
Ja już skończyłem, pani profesor.
Tak, zobaczmy.
Zajęło mi to trochę więcej czasu, bo stwierdziłem, że jak tutaj napiszę formułkę, to potem wszystko będzie się automatycznie zliczać.
No i bardzo dobrze wykonałeś zadanie, wykorzystałeś dodatkowe elementy. Należy ci się szóstka.
The fuck? Pani Kłosek zna w ogóle taką cyfrę?
It's paradoxical, and yet it works.
Przysięgam, ja nigdy nie widziałem, żeby stawiała inną ocenę w tym programie niż jedynka.
Dziękuję, pani profesor.
Tak, zobaczymy, co tobie udało się zrobić.
Ja jeszcze nic nie zdążyłem.
Tak, widzę, że masz otwartą przeglądarkę. No nie przypominam sobie, żeby wyniki ostatniej kolejki ligowej były tematem mojej lekcji. Jedynka.
Ale pani Karino, to jest hazard, ja właśnie pasywnie zarabiam pieniądze, tak, tak. A to i tak cud, że chłop przynajmniej skrzynek w CS-ie nie otwierał.
Znowu.
A czego się spodziewałeś, szóstki?
Nie mogę.
Przypominam, że na kolejnej lekcji również będzie zadanie do wykonania. Do widzenia.
Robert jest wściekły, bo dostał kolejną jedynkę i uważa, że nauczycielka uwzięła się na niego. Jest przekonany, że Janek dostaje dobre oceny, bo podlizuje się Karinie Kłosek.
Ty cholerny kujonie!
Ej, zostaw go.
Czego ode mnie chcesz?
Fajnie jest być pupilkiem najwredniejszej nauczycielki w szkole, co nie?
Chłopie, nawet nie wiesz. Ja nie mógłbym tak żyć 24/7 w strachu.
Nie jestem żadnym pupilkiem, po prostu dobrze wykonałem zadanie.
To dlaczego mi ta wiedźma ciągle rozdaje pały?
Bo się nie uczysz, to chyba logiczne.
To nie jest logiczne.
No nie, nie, kolega jednak kretyn, bo to jest absolutnie logiczne.
Ona się na mnie uwzięła, a ty ewidentnie masz u niej fory.
Co ty gadasz? Kłosek na nikogo się nie uwzięła.
Ja tutaj się z Jankiem zgadzam. Ona porówni gardzi każdym z uczniów.
You're nothing to me now. You're not a brother. You're not a friend.
Ona jest mega sprawiedliwa. Jak się przykładasz, to dostajesz dobre oceny.
O mordę, ej, ty ją chyba naprawdę lubisz.
Oczywiście, że ją lubię. Dużo dzięki niej się nauczyłem.
Ja wiem, że jesteś jego kolegą, ale ty słyszysz, co on gada?
No niestety.
I co, może jeszcze jest fajna?
Jest. Dla mnie zawsze była miła.
O, w mordę. Przecież to jest wredna jędza. Ty się jeszcze na niej nie poznałeś.
Kolego, mała rada. Ty lepiej troszeczkę ciszej mów, bo pani Kłosek ma w uszach niczym nietoperze echolokację i zaraz zlokalizuje, skąd dobiegają te wyzwiska.
To wy się na niej nie poznaliście. Jestem pewien, że jakbym poszedł do niej z jakimś problemem, to na pewno by mi pomogła.
Zakład?
Co?
Zakład, że jak pójdziesz do niej z problemem, to ci zrówna z ziemią. Ona nienawidzi uczniów.
Zakład!
Ej, zwariowałeś?
Spokojnie, wiem co robię. Ja naprawdę tego nie rozumiem. Jak można wszystko olewać, a potem oczekiwać, że dostanie się dobrą ocenę?
Ale słuchajcie Janka, chłop dzisiaj wybrał język faktów.
Nie cierpię tego kujona. I najpierw temu chciałem przyłożyć, ale znacznie fajniej będzie oglądać, jak ten lizusek dostaje od swojej ukochanej kłosek między oczy.
Chwila, między oczy, to ona ma broń?
Janek jest przekonany, że wygra zakład. Nie zdaje sobie sprawy, że nawet jego najbliższy kolega uważa Karinę Kłosek za okropną i niesprawiedliwą nauczycielkę.
Nie chciałem gadać przy Robercie, żeby nie było, że jestem po jego stronie albo coś.
Nie rozumiem.
Człowieku, on ma rację. Kłosek jest wredna i nas nienawidzi. Musisz się wycofać z tego głupiego zakładu.
Ty też nie lubisz pani Kłosek?
Nikt jej nie lubi.
Ja ją lubię i zamierzam wygrać ten zakład.
Człowieku, ona zje cię żywcem, potem wypluje i każe mi wszystko posprzątać.
Nieprawda, udowodnię wam, że Kłosek jest fajna.
I to były ostatnie słowa Janka wypowiedziane przed jego śmiercią.
Ja naprawdę tak uważam. Zawsze, kiedy mam jakieś pytanie, ona mi odpowiada i jeszcze daje dodatkowe wskazówki. Naprawdę nie rozumiem, dlaczego wszyscy jej tak nienawidzą. Jakby tak pomyśleć, to jest moja ulubiona nauczycielka. Na stówę wygram ten zakład.
Janek jest pewien, że jego koledzy mylą się w ocenie Kariny Kłosek. Chłopiec bardzo ją lubi i dlatego założył się z Robertem, że nauczycielka jest fajna.
Patrz, samobójca się znalazł.
Dobra, skończ już gadać.
<laughs> Patrz, odważny się kujonek zrobi.
Albo jest głupi po prostu.
Racja.
Masz to zadanie czy nie?
No oczywiście, że mam. Pójdziesz do Kłosek z rozwaloną ręką.
Ale ja nie mam rozwalonej ręki.
No popatrz, teraz już masz.
Ała!
Dzięki Bogu, że nie powiedzieli, że ze złamaną nogą.
Co ty zrobiłeś? Kompletnie ci odbiło?
<laughs> Nie przestań się wydzierać. Teraz masz pretekst, żeby iść do Kłosek. Powinieneś mi dziękować.
Mam nadzieję, że ten cyrkiel był czysty.
No pewnie, że czysty, przecież nigdy go nie używałem.
To znaczy nie no, biorąc pod uwagę ocenę tego Roberta, chyba rzeczywiście go nigdy nie używał.
To co, idziesz się będziesz tak krwawił?
Skaleczenie Janka nie jest groźne, ale dość mocno krwawi. Uczeń jest pewien, że może liczyć na pomoc Kariny Kłosek.
Ja to bym się raczej obawiał, że gdy ona poczuje zapach krwi, to jej się przypomną stare dobre czasy, gdy jeszcze można było bić uczniów.
Kiedyś to było, kurwa, kiedyś to było. No to teraz, kurwa, kiedyś to było, no.
Pani profesor, ja zraniłem się w rękę.
Ja rozumiem, że jesteś w tej szkole od niedawna, ale chyba nawet uczeń pierwszej klasy gimnazjum jest w stanie odróżnić gabinet higienistki od pokoju nauczycielskiego, prawda?
Ale pani higienistki nie ma, a to bardzo boli.
Dobrze, wejdź. Siadaj tutaj.
Chwila. Wow, i ona tak po prostu mu pomoże?
Hold up. Wait a minute. Something ain't right.
Zawraca ci głowę jak w przedszkolu.
A, dobra, rozumiem. Wzięła wodę utlenioną, żeby Jankowi sprawić jeszcze więcej cierpienia.
Jak ty sobie to w ogóle zrobiłeś?
Cyrklem.
No to trzeba być naprawdę zdolnym, żeby sobie cyrklem wydrążyć dziurę w ręce.
Ach.
Przestań, nie masz 2 lat. Te zabawy jak w przedszkolu. Co ci strzeliło do głowy? Gotowe.
Dziękuję, pani profesor.
Nie ma za co. No i powinieneś bardziej uważać, bo przybory szkolne z reguły nie są szczególnie niebezpieczne, jeżeli oczywiście używa się ich z głową.
Oczywiście, pani profesor, będę uważał.
No już to widzę.
I to przekręcenie oczami. No jak nie kochać tej kobiety?
No i miałem rację, pani Kłosek mi pomogła. A ten żart o przyborach szkolnych był naprawdę dobry. Co prawda teraz uważa mnie za jakąś pierdołę, która nie potrafi używać cyrkla, ale najważniejsze, że wygrałem zakład.
Janek jest zadowolony. Chce natychmiast powiedzieć Robertowi, że miał rację co do nauczycielki i wygrał zakład.
Co? Czekaj, czekaj, czekaj. Jak to wygrałeś? Co ci mówiła?
O co miała mi mówić? Przykleiła plaster, była bardzo miła, nawet zażartowała.
Co? Czekaj, Kłosek i żartowała? Ty chyba sobie jaja robisz teraz.
Jak mi nie wierzysz, to trzeba było wejść ze mną.
<laughs> Niby jak? Przecież tam się nie da wejść.
No, Robert, sam udowodniłeś, że da się wejść. Trzeba się tylko zranić cyrklem.
<laughs> Right, yeah, of course.
Żebyś wiedział, że następnym razem tak zrobię.
Jakim następnym razem? Przecież już wygrałem zakład.
Chyba sobie teraz jaja robisz. No, ona jest nauczycielką, musiała ci pomóc.
Właśnie, to się nie liczy.
No to po co ja to w ogóle robiłem?
No i właśnie w tym rzecz, Janek. Po co ty w ogóle z tymi kretynami rozmawiasz, gościu, what the fuck?
Dla fanu. Teraz pójdziesz do niej i powiesz, że potrzebujesz sercowej rady.
Dokładnie.
To nie fair, zmieniasz zasady gry.
Jak chcesz, to możesz się wycofać, ale z kasy teraz wyskakujesz.
Jakiej kasy?
A myślałeś, że o co się zakładamy?
O rację?
O rację, to się dzieci w przedszkolu zakładają. 50 zł to minimum.
Strasznie dużo.
<laughs> Pękasz, kujonku?
Ewidentnie.
Jakbym mógł poprosić Gina o jedno życzenie, to byłoby uderzenie w twarz tych dzieciaków.
Się robi!
Nie, bo mam rację. Pójdę do Kłosek na następnej przerwie.
No dobra.
Boję się, że pani Kłosek się może trochę wkurzyć, ale nie dlatego, że jest wredna, tylko dlatego, że będę jej zawracał głowę na każdej przerwie. Muszę wymyślić jakąś dobrą historyjkę, bo nie mam zamiaru przegrać z Robertem. To ja mam rację.
Normalnie chyba padnę i zacznę się uczyć, jak tym razem Kłosek go nie zrówna z ziemią.
Ta, ty Robert i nauka, to jest dopiero fikcja.
W każdym bądź razie ja tam będę i wszystko nagram. Będzie beka na całą szkołę.
Janek Pluciński chce udowodnić koledze, że Karina Kłosek jest miła. Robert kazał mu zwierzyć się nauczycielce z kłopotów sercowych. Janek starannie przygotował się do tej rozmowy. Nie ma pojęcia, że Robert poszedł za nim i zamierza sfilmować sytuację.
Można?
No co się znowu stało?
Sekundkę.
No co ty wyprawiasz? Wchodzisz, wychodzisz? Co się dzieje?
Przepraszam. No bo widzi pani, no stało się, ale się nie, znaczy,
Janek, skup się i zdecyduj, stało się coś czy nie?
No Janek, uspokój się, uspokój się, no skup... Janek, skup się! Czy mi się wydaje, czy ostrość się łapie na to syna z Fallouta?
no bo, znaczy stało się, znaczy nie, że sobie coś znowu zrobiłem, ale no stało się.
Janek, skup się. Skup się i powiedz, stało się coś czy nie?
To dla pani.
I pani Karina Kłosek na 100% wypije kawę, którą jej dał uczeń. Serio, chłopie, ty myślisz, że to jest pierwszy raz, jak ktoś ją próbuje otruć?
Bo widzi pani, taka jedna dziewczyna złamała mi serce.
Janek, czy ty masz problemy ze wzrokiem?
Trochę, dlatego noszę okulary.
No może powinieneś nosić mocniejsze, bo najwyraźniej pomyliłeś mnie z jedną ze swoich koleżanek.
Posłuchaj, co ty sobie wyobrażasz, że ja jestem jakąś twoją opiekunką, ciocią, że możesz tutaj sobie wpadać do mnie na pogawędki i herbatkę?
Nie, ja po prostu...
Janek, miałam cię za w miarę inteligentnego ucznia, ale widzę, że się pomyliłam.
I nawet nie to, że powiedziała, że za inteligentnego. Powiedziała w miarę. <laughs> Jezu, jak ona jest okrutna.
Jeżeli ty nie jesteś w stanie wytrzymać jednego dnia w szkole bez zrobienia sobie fizycznej krzywdy albo tworzenia wydumanych problemów, to może ty nie nadajesz się do gimnazjum.
Przepraszam, pani profesor.
Weź te herbaty. Do pracowni nie wolno wnosić napojów.
Robert nagrał ośmieszający kolegę filmik. Cieszy się, bo wygrał z nim zakład. Tak jak uważał, Karina Kłosek wyśmiała kłopoty Janka i jasno dała mu do zrozumienia, że nie ma co liczyć na jej pomoc.
<laughs> To było boskie!
Podsłuchiwałeś?
No pewnie! Jak wszedłeś do niej z tymi herbatkami, to mało co to się nie posikaliśmy ze śmiechu.
Nie rozumiecie, chciałem zrobić atmosferę.
Atmosferę? To już Janek zaprosił od razu na romantyczną kolację czy coś.
No i zrobiłeś! Stary, jak cię ona pocisnęła!
Nie chcę o tym gadać, okej?
Ale skoro już wygrałem zakład, to chyba mogę się z ciebie ponabijać.
Dobra, no to jedziesz.
I co, łyso ci?
Owszem, skończyłeś?
Kujonku, sobie tak nie kozacz, dobra? Dawaj moje 5 dych.
Nie mam przy sobie.
Mają być na jutro, a jak nie, to pożałujesz.
Błagam, żeby dżiny jednak istniały.
To było straszne. Nawet nie sądziłem, że pani Kłosek może być taka okropna. A gdybym ja naprawdę miał problem? W dodatku Robert wszystko widział i będzie się teraz ze mnie nabijał. No teraz to mam przechlapane.
Janek schował się przed kolegami, bo nie ma ochoty słuchać ich docinków.
O, tu jesteś. Wszędzie cię szukałem.
Wie, że Robert na pewno rozpowiedział wszystkim o jego upokorzeniu.
Kłosek wcale nie jest fajna.
Ostrzegałem cię.
Jakim ja byłem kretynem? Jak ja mogłem jej bronić?
Forever Young. O mój Boże, w tej szkole naprawdę słabo uczą.
Żebyś ty wiedział, jak ona mnie potraktowała.
Wiem.
Nie, nawet sobie nie wyobrażasz.
Ale ja naprawdę wiem. Robert wszystko nagrał i wrzucił do neta.
Co?
Przykro mi.
Super. Teraz cała szkoła się będzie ze mnie nabijać i do tego jeszcze muszę skować 50 zeta dla Roberta.
Jeżeli cię to pocieszy, to w komentarzach głównie jest pojazd po Kłosek, tobie raczej mniej.
Super. Biedulek, jak owieczka na rzeź, skąd ten chłopak się urwał, nikt go nie ostrzegł. Ty zostałem takim poczciwym głupkiem.
Ty jesteś głupkiem, trzeba było słuchać, jak cię wszyscy ostrzegali, że Kłosek jest wredna. Następnym razem przemyśl wszystko, zanim się założysz z jakimś debilem.
Okej, czyli kolega jest głosem rozsądku w dzisiejszym odcinku.
Nienawidzę Kłosek. Broniłem jej przed wszystkimi, a ona była dla mnie taka podła. Nie będę udzielać się na jej lekcjach. Ona jest sama sobie winna, że nikt jej nie lubi.
Janek Pluciński chciał udowodnić koledze, że Karina Kłosek jest miła i poprzedniego dnia dwa razy prosił ją o pomoc.
W końcu nauczycielka straciła cierpliwość i w ostrych słowach go odprawiła. Janek przegrał zakład i zawiódł się na Karinie Kłosek. Jest na nią obrażony i zamierza okazywać to na lekcji.
Kłosek się normalnie popłacze z rozpaczy.
Słyszę jakieś rozmowy, wnioskuję z tego, że już skończyliście, tak? No bardzo ładnie, piątka.
Dziękuję, pani profesor.
To nie tylko szóstki, ale jeszcze taką ocenę jak piątka zna, co się dzieje? Jakie to jest uniwersum? To ewidentnie nie jest moje uniwersum. Jak ja tutaj trafiłem?
A ty co, nie zrozumiałeś zadania?
Zrozumiałem.
To dlaczego nie wykonałeś?
Bo mi się nie chciało.
Aha, no rozumiem. Nie mam zamiaru zmuszać cię do nauki, jedynka.
A nie chce pani wiedzieć, dlaczego mi się nie chciało?
Nie. Plus trójka.
Nie mogę w to uwierzyć. Byłem jednym z jej najlepszych uczniów. Ona nawet nie chce wiedzieć, dlaczego nie zrobiłem zadania. Jak ja mogłem myśleć, że ona mnie lubi? Kłosek nie ma serca.
Janek jest tak wściekły na nauczycielkę informatyki, że zupełnie zapomniał o tym, że ma oddać koledze pieniądze za przegrany zakład. Tymczasem Robert szuka go w szkole, bo chce odebrać wygraną.
Myślałeś, że ci nie znajdę?
Zostaw mnie!
Kasa, łosiu, dawaj, już, no!
Już, dobra, trzymaj.
Co to ma być? Miało być 50.
A nie, no dobra, dobra, sorry, jak chcesz 50, to już daję.
Mam tylko tyle. Dostaję kieszonkowe w tym tygodniu.
Jaja sobie ze mnie robisz? Miało być 50 i ja chcę 50, już, dawaj!
Przecież ci nie wyczaruję.
Mogłem sobie pożyczyć.
Nie, na początku wcale nie zakładaliśmy się o kasę.
I co z tego? Zasady się zmieniły.
Zostaw mnie!
Zabiję cię! Myślałeś, że nie dopadnę?
Nie.
Dawaj, już!
Przepraszam, zaraz skombinuję ci jeszcze kasy.
Co, za co przepraszasz? Dostaniesz za to, no! Już!
Nie bij mnie.
Co się tutaj dzieje? Macie natychmiast przestać. Ile razy wam można powtarzać, że w szkole nie wolno się bić?
Ale to on zaczął.
A ty nazwałeś mnie głupkiem.
Cisza! Obaj dostajecie uwagę.
Ale to niesprawiedliwe.
Brałeś udział w bójce i zostaniesz ukarany. Nie widzę tu żadnej niesprawiedliwości.
To znaczy nie do końca brał udział w bójce, on po prostu był bity. Ale dobra, dobra, ja z panią Kłosek nie dyskutuję.
Myślałeś, że twoja ulubiona nauczycielka stanie po twojej stronie?
To nie jest moja ulubiona nauczycielka.
Wcale, tylko się nie popłacz. 500 wyświetleń i 241 polubień. Chłopie, dzięki tobie biję rekordy, no twoje starcie z Kłosek robi furorę.
Uuu, 500 wyświetleń. Tylko tego hajsu z wyświetleń nie wydaj na głupoty, na waciki.
Co ja sobie za to kupię? Waciki?
Wiesz co, niech ci będzie, daruję ci te dwie dychy.
500 osób obejrzało, jak Kłosek równa mnie z ziemią. Przecież u nas nawet nie ma tylu uczniów. Albo oglądają to ludzie spoza szkoły, albo niektórzy puszczali sobie to po dwa razy.
Chwila, racja. Ten film rozniósł się na całą Polskę.
Witajcie w Poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla was trzy filmiki, które podbijają internet.
W sumie to ja się im nie dziwię. Poszedłem do najwredniejszej nauczycielki z herbatką. Mam tylko nadzieję, że ludzie kiedyś zapomną, bo jak nie, to będę miał przerąbane do końca szkoły.
Janek kochany, nie tylko szkoły, po szkole są jeszcze studia. <laughs> Mam nadzieję, że pomogłem.
Karina Kłosek uchodzi za groźną i niesympatyczną. Większość uczniów się jej boi. Tylko Janek Pluciński uważał, że nauczycielka jest miła, ale po tym jak ostatnio go potraktowała, zmienił zdanie. Nauczycielka nie wie, że jej rozmowę z Jankiem nagrywał inny uczeń, a filmik krąży po szkole i cieszy się dużą popularnością.
Poproszę twój telefon. Nie będę powtarzać. Co ty sobie wyobrażasz, że ja jestem jakąś twoją opiekunką, ciocią, że możesz tutaj sobie wpadać do mnie na pogawędki i herbatkę? Janek, miałam cię za w miarę inteligentnego ucznia, ale widzę, że się... Kto nagrał ten film? Wstańcie, jak ze mną rozmawiacie.
Dobrze. Nie wiemy, proszę panią, to nie my.
Przestańcie kłamać.
No ale my naprawdę nic nie wiemy, no. Ten filmik krąży od wczoraj w necie.
No naprawdę, proszę panią, to każdy może oglądnąć.
Co za bezczelność. Nawet zastanawiałam się, dlaczego Pluciński się tak dziwnie wczoraj zachowywał. Teraz wiem. Chciał nagrać ten film po to, by mnie publicznie ośmieszyć.
Karina Kłosek jest zdenerwowana i chce jak najszybciej porozmawiać z Jankiem.
I dokładnie w tym momencie pani Karina zaczyna szykować łańcuchy w lochach szkolnych.
Uważa, że uczeń specjalnie chciał ją skompromitować. Nie wie, że chłopak nie miał nic wspólnego z krążącym w sieci filmikiem.
Zaraz zadzwonię do twoich rodziców, ale zanim to zrobię, chciałam ci powiedzieć, że bardzo się na tobie zawiodłam.
Ale co ja takiego zrobiłem?
Nie kręć, lepiej przyznaj się od razu, kto nagrał ten film.
Ale ja nie miałem z tym nic wspólnego.
Doprawdy? To nie ty przyniosłeś mi herbatki i przyszedłeś z wydumaną historią, żeby mnie ośmieszyć, prawda?
Nie. Przyszedłem do pani z wydumaną historią i herbatkami po to, żeby udowodnić, że pani jest fajna.
Słucham?
Wszyscy mówili, że pani jest niemiła i tak dalej, ale ja panią lubiłem i założyłem się, że jak pójdę do pani z jakimś problemem, to pani mi pomoże. To nie moja wina, że pani na mnie nakrzyczała.
Dziecko, ale ja nie rozumiem, dlaczego to zrobiłeś.
Przecież już mówiłem, żeby udowodnić, że pani jest fajna.
Dobrze, siadaj.
Posłuchaj, jestem waszą nauczycielką. A nauczyciel powinien być kompetentny, wymagający i sprawiedliwy.
A i żądny krwi też, bardzo ważne.
I te wymagania chyba spełniam.
Ale postawiła mi pani jedynkę.
Bo nie wykonałeś zadania.
No to akurat prawda.
Janku, jesteś inteligentnym chłopcem.
Janku, jesteś inteligentnym chłopcem? To dziwnie brzmi, czekam na jakieś ale.
Ale nie oczekuj ode mnie, że będę twoją koleżanką. To one mają być fajne.
Ale ja chciałem dobrze.
Wiem, że chciałeś dobrze i doceniam to.
Naprawdę?
Ej, ta baluga! Czyli coś, co bym wolał teraz oglądać zamiast odcinka szkoły.
Naprawdę. I jeszcze jedno. Nie zamierzam ratować niczyjego złamanego serca, ani wnikać w to, dlaczego bijecie się na korytarzach. Ale jeżeli kiedykolwiek będziesz miał poważny problem, zawsze możesz do mnie przyjść.
A przez poważny problem oczywiście rozumiem, nie wiem, oderwaną rękę, wypływający mózg uszami, tego typu rzeczy.
No cieszę się, że sobie wyjaśniliśmy tę sytuację. Janku, a kto nagrał ten film?
Robert.
Dobrze, muszę jeszcze odbyć z nim poważną rozmowę.
Normalnie jestem w szoku. Kłosek jednak jest fajna. No może nie fajna, fajna, ale spoko. W sumie to ona jest jedyna w swoim rodzaju.
Jak płatek śniegu. Jezu, TVN, ogarnij dupę i zrób w końcu kolejne sezony szkoły i niech pani Kłosek powróci. Bliska!
Po rozmowie z nauczycielką informatyki Robert Misztal usunął filmik z internetu. Janek ponownie uważa Karinę Kłosek za swoją ulubioną nauczycielkę i pilnie się uczy.
Nie spodziewałbym się.
Dzień dobry, siadajcie. Słuchajcie, zanim zaczniemy lekcję, chciałabym omówić z wami pewną rzecz. Po rozmowie z jednym z was uświadomiłam sobie, że oczekujecie od nauczycieli okazywania sympatii. Dlatego też postanowiłam przygotować dla was drobny poczęstunek.
The fuck? No nie wiem jak wy, ale ja bym tego jednak nie jadł. Szansa na truciznę jest bardzo duża, bardzo duża.
Uprzedzając wasze obawy, cukierki nie są zatrute.
Dosłownie odpowiedziała na mój tekst. Co się dzieje? Czy ona mnie słyszy?
No, teraz kiedy wyjaśniliśmy sobie tę kwestię, myślę, że możemy przejść do normalnego trybu lekcji, tak?
Dobra, to pała, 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 jedynka, pała, dwója z plusem.
W szkole na wosie, język francuski,
Dziękujemy.
Widzisz, przyniosła nam cukierki.
Jezu, jakie święto.
Słuchajcie, proszę, żebyście te cukierki zjedli na przerwie, dobrze? Po pierwsze możecie zabrudzić sprzęt, a po drugie nie mam ochoty słuchać zbiorowego ciamkania. Odpalcie arkusze kalkulacyjne.
No dobrze, kochani! Najwyraźniej po dzisiejszym odcinku dowiedzieliśmy się, że pani Kłosek potrafi też być miła. Mój cały światopogląd właśnie runął.
No! No!
Dziękuję wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka na kanale Lakarnum. Oczywiście czekam na waszą opinię na temat dzisiejszego filmu w sekcji komentarzy. No i również proszę was o łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli odcinek wam się podobał. Jeżeli wam się nie podobał, to poproszę o łapkę w górę i subskrypcję. <laughs> A także wejdźcie na mojego Instagrama. A my, kochani, widzimy się oczywiście jak zawsze w kolejnym odcinku za 2 dni o godzinie 16. Do zobaczenia!